Większość ludzi wierzy, że świat powinien być sprawiedliwy, a dobro powinno być nagradzane. Uczymy się od dzieciństwa, że uczciwość, pokora i współczucie są cnotami, które zapewniają sukces i szacunek. Wierzymy, że zło ostatecznie zostanie ukarane, a ludzie podli i bezwzględni prędzej czy później poniosą konsekwencje swoich działań. Jednak rzeczywistość zdaje się przeczyć tym ideałom. Historia i współczesność pełne są przykładów ludzi, którzy osiągnęli wielkość nie dzięki dobroci, lecz dzięki sile, przebiegłości i dominacji nad innymi. Właśnie ten paradoks badał Friedrich Nietzsche, dochodząc do wniosku, że to, co uznajemy za moralne, jest w istocie wynikiem historycznej walki między różnymi grupami ludzi. Twierdził, że istnieją dwa rodzaje moralności: moralność panów i moralność niewolników. Ta druga, według niego, stała się dominującą, ale tylko dlatego, że została narzucona przez słabych. Ludzie, których nazywamy złymi, często są tymi, którzy odrzucają tę narzuconą moralność i kierują się własnymi zasadami, zasadami panów. Dla Nietzschego moralność panów to pierwotny system wartości, który istniał w społeczeństwach arystokratycznych i wojowniczych. Opierał się na sile, odwadze, dumie i zdolności do narzucania swojej woli. Ludzie silni uważali swoje cechy za dobre. Byli ambitni, bezkompromisowi, niezależni i gotowi do walki o swoje. Nie odczuwali potrzeby usprawiedliwiania swojej przewagi, po prostu rządzili, bo mogli. Jednak zdominowane przez nich masy zaczęły bunt. Słabi, niezdolni do walki o władzę i niezależność, stworzyli nową moralność, moralność niewolników. Zamiast siły wychwalali pokorę, zamiast dumy skromność, zamiast woli dominacji posłuszeństwo. Nietzsche uważał, że moralność niewolników jest moralnością tych, którzy nie mogą zdobyć władzy wprost, więc próbują moralnie potępić tych, którzy ją mają. Dlatego cechy, które kiedyś były synonimem wielkości, zostały przemianowane na złe, a słabość zaczęła być uważana za cnotę. Nietzsche widział tę zmianę jako kluczowy moment w historii ludzkości. Jego zdaniem chrześcijaństwo, a później ideały humanizmu i równości, tylko umocniły moralność niewolników, narzucając całemu społeczeństwu przekonanie, że silni powinni się ograniczać, a słabi powinni być chronieni. Współczesny świat jest pełen ludzi, którzy uważają się za moralnie lepszych, bo są pokorni i współczujący. Jednak Nietzsche pytał, czy to naprawdę cnoty, czy tylko mechanizmy obronne tych, którzy boją się własnej słabości? Jeśli spojrzymy na ludzi sukcesu, często zauważymy, że nie kierują się oni wartościami moralności niewolników. Są dominujący, pewni siebie, czasem bezwzględni. Przekraczają normy, nie przejmują się tym, co wypada i robią to, co konieczne, by wygrać. Może właśnie dlatego są na szczycie. Może to nie oni są źli, ale po prostu nie pozwalają, by ograniczała ich moralność słabszych?
Nietzsche uważał, że moralność niewolników osłabia jednostki i społeczeństwa, ucząc ludzi, by tłumili swoje ambicje i podporządkowywali się tłumowi. Jednostki silne są w niej potępiane, ponieważ zagrażają status quo. Dlatego tak wielu ludzi, którzy odnoszą sukces, jest postrzeganych jako niemoralni. Nie dlatego, że rzeczywiście wyrządzają zło, ale dlatego, że odrzucają system wartości, który został im narzucony. Może więc pytanie nie brzmi, dlaczego źli ludzie wygrywają, ale czy na pewno są źli? Może po prostu mają odwagę grać według własnych zasad w świecie, który faworyzuje słabych kosztem silnych? Friedrich Nietzsche w swojej filozofii woli mocy formułuje jedną z najbardziej prowokujących i fundamentalnych idei dotyczących sukcesu i władzy. Dla Nietzschego wola mocy nie jest jedynie chęcią zdobycia bogactwa czy statusu, ale podstawową siłą życiową, która napędza człowieka do ekspansji, dominacji i realizacji własnej woli. Sukces, według Nietzschego, to nie tylko rezultat działania jednostki, ale także bezpośrednia konsekwencja jej wewnętrznej siły i zdolności do podjęcia walki o dominację. Ale co to tak naprawdę oznacza? Czy osoby, które odnoszą sukcesy, to ci, którzy mają tę wolę mocy silniejszą lub czystszą niż inni? Nietzsche nie postrzegał sukcesu jako prostego wyniku wysiłku czy cnoty, ale jako wyraz woli mocy, fundamentalnej siły, która przejawia się we wszystkich aspektach życia. Sukces jest zatem nagrodą dla tych, którzy potrafią sięgnąć po władzę i ją utrzymać. Ale co ciekawe, Nietzsche zauważa, że w społeczeństwach opartych na moralności niewolników, w których wartości takie jak pokora, współczucie czy poświęcenie są na piedestale, osoby, które odnoszą sukces, często są uznawane za złe lub niemoralne. To osoby, które nie boją się wyjść poza normy i zasady panujące w społeczeństwie, by osiągnąć swoje cele. Warto poszukać praktycznych przykładów. W świecie korporacyjnym na przykład osoby, które zdobywają najwyższe stanowiska, nie zawsze są tymi najbardziej etycznymi czy altruistycznymi. Często to osoby bezwzględne, które potrafią zdominować rywali, manipulować sytuacjami i dążyć do swoich celów, niezależnie od tego, jakie zasady rządzą społeczeństwem. Sukces, według Nietzschego, jest więc wynikiem działania zgodnego z tą pierwotną siłą, wolą mocy. Osoby, które potrafią nawiązać relacje z tą siłą, osiągają wyższy poziom realizacji i dominacji. Nietzsche zauważa, że współczesne społeczeństwa, oparte na moralności niewolników, próbują stłumić tę wolę mocy. Ludzie, którzy dążą do sukcesu poprzez swoją determinację i zdolność do manipulowania normami, są często postrzegani jako źli lub nieetyczni. Zamiast przestrzegać wartości moralnych, które preferują słabość i podporządkowanie, ci ludzie wykorzystują system do własnych celów, osiągając przewagę i sukces. To, co może być uznawane za zło w tradycyjnej moralności, w rzeczywistości jest przejawem siły, która dominuje nad światem.
Zatem sukces, według Nietzschego, nie jest nagrodą za cnotę, ale za zdolność do wykorzystania woli mocy do realizacji swoich celów. Osoby, które osiągają sukces, to często ci, którzy potrafią dostosować się do brutalnych praw rządzących światem i potrafią wyjść poza granice narzuconej moralności. Często są to ludzie, którzy nie boją się być postrzegani jako źli, ponieważ dla nich najważniejsza jest dominacja i realizacja swojej woli, a nie przestrzeganie społecznych norm. W tym sensie sukces jest nagrodą dla tych, którzy potrafią wyjść poza moralność niewolników i wykorzystać swoją wolę mocy do osiągnięcia wyższych celów. Jednym z centralnych punktów krytyki Nietzschego wobec współczesnych społeczeństw była idea sprawiedliwości, która według niego była jedynie iluzją. Nietzsche zauważył, że tradycyjna moralność, szczególnie ta oparta na wartościach chrześcijańskich, lansuje przekonanie, że dobro zawsze zostaje nagrodzone, a zło ukarane. Taki system przekonań tworzy pewne oczekiwania wobec świata. Zakłada, że życie powinno działać na zasadzie sprawiedliwości, że każda czynność ma swoją moralną odpowiedzialność i że dobra wola zostaje w końcu wynagrodzona. Ale Nietzsche był głęboko przekonany, że to przekonanie jest błędne. Świat nie działa w sposób, w jaki chcielibyśmy, by działał. A prawda jest znacznie bardziej brutalna. Dla Nietzschego świat nie jest sprawiedliwy w sensie moralnym. Zamiast sprawiedliwości Nietzsche dostrzegał dominację siły, rywalizacji i pragmatyzmu. To, co nazywamy dobrem i złem, jest zaledwie społeczną konwencją, którą wypracowano w celu utrzymania porządku i kontroli. W rzeczywistości, jak zauważył filozof, świat działa według brutalnych praw siły i przewagi, a nie według jakiejkolwiek sprawiedliwości w tradycyjnym sensie. Często to, co wydaje się złem z perspektywy moralności, jest w rzeczywistości tylko przejawem woli mocy, tego samego mechanizmu, który umożliwia tym, którzy dominują, osiąganie sukcesu. Kiedy spoglądamy na historię, możemy dostrzec wiele przykładów, w których zło było nie tylko nagradzane, ale wręcz sprzyjało zdobywaniu władzy. Władcy, którzy stosowali brutalne metody, często byli tymi, którzy osiągali największe sukcesy. Społeczeństwa, które dążyły do utrzymania porządku przez manipulację i siłę, były w stanie utrzymać swoje dominujące pozycje. Sprawiedliwość w sensie idealistycznym jest w tym przypadku tylko wymysłem, który usprawiedliwia słabość, podporządkowanie i pasywność. Nietzsche w swojej krytyce moralności twierdził, że poczucie sprawiedliwości, które tak głęboko zakorzenione jest w nas, w rzeczywistości jest narzędziem manipulacji. Gdy myślimy o sprawiedliwości w tradycyjny sposób, często zakładamy, że osoby, które postępują w sposób etyczny, będą w końcu wynagrodzone, a ci, którzy są niemoralni, zostaną ukarani. Jednak rzeczywistość, jak zauważył Nietzsche, jest znacznie bardziej okrutna. To nie zawsze najwięksi bohaterowie moralni osiągają sukces, ale ci, którzy potrafią manipulować rzeczywistością i wykorzystać system na swoją korzyść. Wszystko to prowadzi do pytania, czy świat rzeczywiście nagradza dobro?
Odpowiedź, którą daje Nietzsche, jest druzgocząca dla tradycyjnej moralności. Dobre uczynki pełne poświęcenia i altruizmu nie gwarantują sukcesu w brutalnym świecie. Więcej niż kiedykolwiek, Nietzsche wskazuje na to, że sukces jest zależny od woli mocy, od zdolności do manipulowania systemem, od wykorzystania każdej okazji do zdobycia przewagi. To, co jest moralne, często nie jest tym, co pozwala na osiągnięcie władzy i sukcesu. Zatem świat wcale nie działa w sposób, który spełnia nasze moralne oczekiwania, jest to jedynie nasza iluzja sprawiedliwości, którą tworzymy, by poczuć się bezpiecznie i sprawiedliwie w świecie pełnym chaosu i niepewności. Nietzsche, mimo że był filozofem o głębokich refleksjach na temat władzy, moralności i ludzkiej natury, zdawał sobie sprawę, że dominacja w świecie często nie jest wynikiem czysto dobrych działań, ale raczej umiejętności manipulowania rzeczywistością, a także psychologią innych ludzi. Manipulacja rozumiana w sensie szerokim jako zdolność kształtowania i wykorzystywania sytuacji na swoją korzyść, stała się kluczowym narzędziem dla tych, którzy zdobywają przewagę w społeczeństwie. Co ciekawe, osoby, które w tradycyjnym rozumieniu uznawane są za najgorsze, bezwzględne, egoistyczne, nie liczące się z uczuciami innych, często okazują się mistrzami tej sztuki i potrafią osiągać sukces, gdzie inni zawodzą. Czym jest manipulacja, jeśli nie zdolnością do wymuszenia na innych postaw, które służą własnym celom? W obliczu rywalizacji o władzę, sukces czy uznanie, często to właśnie osoby, które nie są skrępowane żadnymi moralnymi hamulcami, potrafią wykorzystywać słabości innych, by osiągnąć swoje cele. Nietzsche wskazuje, że ci, którzy potrafią dostrzegać luki w systemie i wykorzystać emocje, lęki czy pragnienia innych, będą w stanie wyjść na prowadzenie. Właśnie oni stają się panami sytuacji, kształtując bieg wydarzeń tak, by ich interesy były na pierwszym planie. Z psychologicznego punktu widzenia manipulacja polega na zrozumieniu mechanizmów, które kierują ludzkim zachowaniem, a następnie na wykorzystywaniu tej wiedzy. To, co Nietzsche zdaje się dostrzegać, to fakt, że manipulacja nie jest jedynie działaniem złośliwym, ale także umiejętnością wykorzystywania władzy w sposób subtelny, często niewidoczny. Manipulowanie innymi w sposób mistrzowski polega na umiejętności kontrolowania informacji, wywoływania pożądanych reakcji i zmiany percepcji rzeczywistości. W ten sposób osoby, które pozornie działają na granicy etyki, potrafią zdobywać przewagę, wygrywając w grze, w której moralność jest tylko narzędziem do osiągania większych celów. Nie oznacza to, że manipulacja jest z natury zła. Z perspektywy Nietzschego to raczej umiejętność, która może być stosowana zarówno w dobrym, jak i złym celu, ale to właśnie ci, którzy potrafią posługiwać się nią w pełni, zyskują przewagę.
Jednym z najważniejszych przykładów manipulacji w historii była polityka, a także życie wielkich liderów, którzy wykorzystywali retorykę, kontrolę informacji i wykorzystywanie słabości innych, by osiągnąć swoje cele. W tym kontekście Nietzsche dostrzega, że nie chodzi o to, kto jest dobry lub zły, ale o to, kto potrafi podporządkować sobie innych i zbudować wokół siebie strukturę władzy. Manipulacja, o której mowa, nie dotyczy tylko wielkich polityków czy liderów. W codziennym życiu także spotykamy osoby, które potrafią wpływać na innych, wywołując określone reakcje i podejmując działania w sposób, który nie jest od razu dostrzegany przez innych. Takie osoby są często uznawane za złe w sensie moralnym, ponieważ wykorzystują luki w systemie społecznym, w relacjach międzyludzkich, by zyskać przewagę. W rzeczywistości jednak to właśnie ich zdolność do kształtowania rzeczywistości wokół siebie sprawia, że zdobywają pozycję lidera. Nietzsche dostrzega, że manipulacja to sztuka, która nie zawsze jest zła. Raczej jest to mechanizm, który pozwala ludziom, którzy nie są obciążeni moralnymi wątpliwościami, zdobywać przewagę nad tymi, którzy kierują się tradycyjnymi zasadami etycznymi. To właśnie ci, którzy potrafią wykorzystać ludzki brak wiedzy, emocjonalność czy słabości, stają się prawdziwymi panami swoich losów, osiągając sukces w świecie, gdzie dominacja jest kluczem do przetrwania. Nietzsche, jako filozof, który odrzucał tradycyjne chrześcijańskie pojęcia dobra i zła, stawiał pytanie, czy w ogóle istnieje obiektywna moralność. Jego zdaniem pojęcia te były jedynie konstrukcjami społecznymi, narzędziami, które miały na celu kontrolowanie i podporządkowywanie jednostek. W jego filozofii transcendencja moralności nie oznacza odrzucenia wszelkiej etyki, ale wyjście poza proste, sztywne kategorie, które uniemożliwiają rozwój jednostki. Zamiast akceptować normy, które narzucają społeczne struktury, Nietzsche proponuje stworzenie własnej moralności, moralności, która jest wynikiem osobistej woli i samodzielnego rozwoju. Dla Nietzschego moralność, którą znamy, jest w dużej mierze narzędziem służącym do tłumienia jednostek wyjątkowych. W tradycyjnym rozumieniu to, co jest dobre, to to, co służy społeczeństwu, co jest pokorne, altruistyczne, nastawione na dobro wspólne. Natomiast złe to to, co jest egoistyczne, dominujące, dążące do samorealizacji. Jednak Nietzsche podważa tę binarność. Z jego perspektywy dobro i zło to jedynie etykiety, które zostały przypisane pewnym zachowaniom, a nie obiektywne prawdy. To społeczeństwo, pełne moralności niewolników, ukierunkowane na wspólne dobro, zbudowało te kategorie, by zdusić indywidualność i wolność jednostki. Co ciekawe, Nietzsche uważał, że jednostki wybitne, te, które potrafią przekroczyć ograniczenia narzucone przez społeczeństwo, powinny wyjść poza te kategorie moralne. To właśnie w nich, w ich sile twórczej, nie ma miejsca na dobro i zło w tradycyjnym sensie.
Zamiast tego pojawia się pytanie o to, co one same uważają za wartość, co one same chcą stworzyć w świecie. W takim kontekście wybitne jednostki nie podążają za normami, ale tworzą nowe. Są w stanie przełamać to, co społeczeństwo uważa za normę i wprowadzić własną etykę, która wynika z ich indywidualnej woli mocy. Dzięki tej transcendencji moralności Nietzsche wierzył, że jednostki mogą stworzyć życie, które jest bardziej autentyczne i pełne. Zamiast podporządkowywać się wartościom, które były narzucone zewnętrznie, jednostki wybitne muszą stworzyć własne reguły zgodne z ich unikalnym celem i drogą życiową. I choć te wartości mogą być uznane za złe w tradycyjnym sensie, ponieważ są z dala od pokory, altruizmu i posłuszeństwa, to w rzeczywistości są one autentyczne, a ich siła pochodzi z wewnętrznej woli jednostki, a nie z zewnętrznych nakazów. Nietzsche sugeruje, że prawdziwy rozwój jednostki jest możliwy tylko wtedy, gdy przestanie ona kierować się narzuconymi przez innych pojęciami moralności. Zamiast tego powinna zbudować własne zasady, które będą odzwierciedlały jej prawdziwą wolę mocy. W tym sensie to właśnie ci, którzy przekraczają granice dobrego i złego, którzy nie boją się wyjść poza normy społeczne, są w stanie osiągnąć prawdziwą wielkość. Zatem w filozofii Nietzschego dobro i zło nie mają stałych, obiektywnych definicji. Są to pojęcia, które zostały stworzone, by kontrolować i ukierunkować ludzi w społeczeństwie. Jednostki, które potrafią przekroczyć te kategorie, mogą stworzyć nowe wartości i w ten sposób osiągnąć rzeczywistą wolność i twórczość. To, co w społeczeństwie jest postrzegane jako złe, może stać się podstawą dla nowych, autentycznych wartości, które prowadzą do sukcesu i spełnienia. Zakończenie filozoficznych rozważań Nietzschego często prowadzi do jednej fundamentalnej kwestii. Czy możliwe jest osiągnięcie sukcesu, nie wyrzekając się własnych zasad i nie rezygnując z integralności osobistej? Nietzsche w swojej koncepcji nadczłowieka proponuje wizję jednostki, która wyzwala się z ograniczeń narzuconych przez społeczeństwo, tradycje czy religię, aby tworzyć własną rzeczywistość opartą na indywidualnej woli i sile twórczej. Zatem, w kontekście pytania, czy warto grać według własnych zasad, odpowiedź Nietzschego nie jest jednoznaczna. Z jednej strony jest to jedyna droga do prawdziwej wolności i spełnienia, z drugiej wiąże się to z ogromnym ryzykiem i potrzebą pokonania własnych słabości. Filozof nie proponuje wyjścia poza moralność w sensie zupełnym, ale raczej jej transformację. Przekraczanie konwencjonalnych granic moralnych to nie oznacza porzucenia wszelkich zasad, ale stworzenie nowego porządku, który jest bardziej autentyczny i bardziej zbliżony do ludzkiej natury, jaką Nietzsche uważał za nieustannie twórczą. W tym sensie pytanie o to, czy warto grać według własnych zasad, zyskuje nowy wymiar. Chodzi o to, czy jesteśmy w stanie stworzyć własną etykę i żyć w jej zgodzie, nie podporządkowując się obcym nakazom.
Nietzsche podkreśla, że tylko ci, którzy podejmują ryzyko tego wyzwolenia, mają szansę osiągnąć prawdziwy sukces i spełnienie. Wartość gry według własnych zasad jest nieoceniona, ponieważ to właśnie takie osoby, które potrafią w pełni wyrazić siebie, stają się liderami, zarówno w sferze osobistej, jak i społecznej. Tylko ci, którzy są gotowi zaryzykować i przeciwstawić się utartym schematom, mogą zdobywać władzę i tworzyć nowe wartości, które będą miały wpływ na świat. Ci, którzy grają według cudzych reguł, stają się jedynie pionkami w grze, której nie rozumieją w pełni. W tej grze to nie ci, którzy są posłuszni, wygrywają, to ci, którzy potrafią wykorzystywać system na swoją korzyść, niezależnie od tego, jak złe mogą być ich metody. Z drugiej strony droga Nietzschego nie jest prosta. Aby grać według własnych zasad, konieczne jest zrozumienie własnych pragnień, sił i słabości. Nadczłowiek, który działa zgodnie z własną wolą, nie jest jednostką pełną pychy czy egoizmu, ale osobą, która jest w pełni świadoma swojego potencjału i granic. To właśnie ta świadomość własnej mocy pozwala jej kształtować życie na własnych warunkach. Takie podejście wiąże się z ryzykiem. Ryzykiem porażki, ale i ryzykiem niezaakceptowania przez innych. Jednak to właśnie ci, którzy są gotowi na to ryzyko, osiągają prawdziwą niezależność i sukces. Nie ma łatwej odpowiedzi na pytanie, czy warto grać według własnych zasad, ponieważ decyzja ta oznacza życie na własnych warunkach, ale także życie pełne wyzwań. Nietzsche daje do zrozumienia, jeśli zdecydujemy się na życie, które jest zgodne z naszą własną wolą, musimy być gotowi na to, że nie będzie ono łatwe ani akceptowane przez wszystkich. Przemiany, które wprowadzamy w życie, mogą być postrzegane jako zagrożenie, a nasze działania mogą budzić sprzeciw. Jednak to właśnie w tej sprzeczności, w tej walce o siebie, tkwi prawdziwa moc. Nietzsche pokazuje, że droga nadczłowieka to droga wyzwolenia, ale wyzwolenia, które nie polega na odrzuceniu wartości, ale na stworzeniu nowych, które będą pełniejsze i bardziej zgodne z naszą indywidualną wolą. Dla Nietzschego sukces nie oznacza jedynie zdobycia władzy czy bogactwa. Ostateczny cel to stworzenie życia, które jest prawdziwe, autentyczne i pełne sensu, nawet jeśli wymaga to odejścia od konwencji społecznych. Ci, którzy potrafią stawić czoła własnym ograniczeniom i przełamać panujące normy, nie tylko zdobywają zewnętrzną moc, ale także osiągają wewnętrzną harmonię. Ich sukces nie polega na podporządkowywaniu innych, ale na pełnym wyrażeniu siebie i swojego potencjału w świecie. Ostatecznie więc pytanie o to, czy warto grać według własnych zasad, ma charakter osobisty i wymaga odwagi. Nietzsche daje nam narzędzia do tego, byśmy mogli sami odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli będziemy gotowi stworzyć własną moralność i żyć zgodnie z nią, możemy stać się panami swojego życia, nie poddając się schematom narzuconym przez innych. Takie życie to prawdziwy sukces. Sukces, który jest wynikiem pełnej realizacji naszej woli mocy i wyzwolenia z ograniczeń, które nas tłamszą.
Na zakończenie zachęcam Cię do subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych filozoficznych refleksji, które pomogą Ci spojrzeć na życie z zupełnie nowej perspektywy. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, nie zapomnij dać lajka, to dla mnie sygnał, że to, o czym mówię, ma wartość. I pamiętaj, że nowe filmy pojawiają się codziennie, więc bądź z nami na bieżąco, aby jeszcze głębiej zanurzyć się w świat myśli Nietzschego i innych wielkich filozofów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.